Halo, halo, dzień dobry. Chciałbym Was serdecznie powitać na tym kanale. Dzisiejsze zadanie jest takie. Liczba logarytmów w podstawie 3 z 1/9 plus logarytm z 4 jest równa. No to teraz tak, podstawowy wzór na logarytm to jest logarytm przy podstawie a z liczby b równa się c. Tylko wtedy, gdy a do potęgi c równa się b. Proszę zapamiętać to. Lecimy dalej. Musimy się teraz zastanowić. Logarytm o podstawie 3 z 1/9, ile to jest? No to teraz tak, równa się x. 3 do potęgi x ma nam dać 1/9. No to teraz tak, zostawimy tu 3 do x. 1/9 przekształcamy, że to jest 1/3 do potęgi drugiej, bo 1 do potęgi drugiej jest 1 i 3 do potęgi drugiej jest 9, czyli wszystko się zgadza. Musimy ją teraz odwrócić. A jak odwrócimy, zamienimy licznik z mianownikiem, to będzie 1/3 do potęgi minus pierwszej i jeszcze do potęgi drugiej. Trzeba to pamiętać. Czyli zostaje nam 3 do x równa się 3 przez 1 to jest po prostu 3, a tu wymnażamy potęgi. Minus 1 razy 2 jest minus 2, czyli x wychodzi nam po prostu minus 2. Czyli wiemy, że tutaj będzie minus 2, to wynik całego tego pierwszego logarytmu. A tutaj 4 z 2. No to musimy się zastanowić. 4 do potęgi x. Tak, napiszemy najpierw logarytm, czyli logarytm o podstawie 4 z 2 równa się x. Ile to może wynosić ten x? Czyli 4 do potęgi x równa się 2. 2 inaczej to jest 2 do pierwszej. 4 możemy zamienić, że to jest 2 do drugiej i jeszcze do potęgi x. Bo 2 do drugiej to jest po prostu 4. I w ten sposób uzyskamy tą samą podstawę. I tu wymnażamy. 2 razy x jest 2x po prostu. No i tu jest 2 do pierwszej przepisujemy. Czyli widzimy z tego, że jak jest ta sama podstawa, to te wykładniki potęg, żeby te liczby były równe, muszą być takie same. Czyli 2x równy jest 1, czyli x będzie równy 1 druga, bo wystarczy podzielić tutaj obie strony równania na 2. X jest 1 druga, czyli otrzymujemy minus 2 plus 1 druga, a minus 2 plus 1 druga to da nam minus 1,5, tak? A minus 1,5 to przelecę tutaj, to możemy sobie zamienić, że to jest minus 15 dziesiątych, tak, możemy, a po skróceniu przez 5 to jest minus 3 drugie. I to już jest koniec zadania.
W taki sposób, i to jest odpowiedź C. W taki sposób tego typu zadania proszę rozwiązywać. Zapraszam Was wszystkich serdecznie do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Co więcej, zapraszam do dajcie łapkę w górę, dajcie lajka, jeżeli filmik się podobał, koniecznie podeślijcie go swoim znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania się rozwiązuje. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania również zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów do mnie. Postaram się je szybko i rzetelnie rozwiązać i wrzucić na kanał, żebyście sobie zobaczyli, jak postępować i rozwiązywać te zadania, co najwięcej Wam sprawiają problemów. Co więcej, zapraszam Was do komentowania. Napiszcie jakiś ciekawy komentarz, zaintrygujcie mnie. Napiszcie, co Wam się podobało, ewentualnie co Wam się nie podobało. Napiszcie, jaką macie pogodę. Napiszcie cokolwiek, o której godzinie i jakim dniu tygodnia oglądacie ten filmik aktualnie. W tym odcinku to tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, nie mogę się doczekać. Trzymajcie się ciepło. Narazka.